Grałem w Fortnite, gdy nagle ktoś zaczął walić w moje drzwi jak F B I. Otworzyłem i zobaczyłem pannę młodą, pełna biała suknia, welon, bukiet. Kochanie, wreszcie jesteś w domu. Rzuciła mi się na szyję, jakbyśmy byli małżeństwem od lat. Zdezorientowany wyjąkałem. Kim ty jesteś? Roześmiała się. Haha, kochanie, nie żartuj tak. Ślub zaczyna się za pięć minut. Pospiesz się. Chyba sobie żartujesz. Wyjąkałem. Ale zanim zdążyłem przetrawić, co się dzieje, dwóch wielkich gości w czarnych garniturach chwyciło mnie i wepchnęło do limuzyny. W środku panna młoda usiadła mi na kolanach, pocałowała mnie i powiedziała: jesteś jedynym, kogo kiedykolwiek chciałam i teraz wreszcie jesteś mój. Próbowałem wyskoczyć, ale nie dali mi szansy. Po dziesięciu minutach dotarliśmy do ogromnego kościoła, gdzie wiwatował tłum, rzucając kwiaty i robiąc mi zdjęcia. Wtedy pojawił się jej ojciec, mafijny boss. Położył mi rękę na ramieniu, tak ciężką, że padłem na kolana i powiedział: witaj w rodzinie, synu. Czekaj, czekaj, ja się na to nie zgodziłem. Zaśmiał się. Och, synu, w tym ślubie nie ma słowa nie. Ksiądz złapał mnie za ramię i zaciągnął do ołtarza. Gdy otworzyłem usta, by zaprotestować, jej identyczna, jeszcze gorętsza siostra bliźniaczka wstała i zawołała: jeśli on jej nie chce, to ja go poślubię. Tłum oszalał, mafia boss klasnął w dłonie i krzyknął: panowie, mamy podwójny ślub. I tak ożeniłem się z dwiema mafijnymi księżniczkami. Minęły trzy lata, mamy dziesięcioro dzieci, a za każdym razem, gdy próbuję uciec, zmuszają mnie do kolejnego ślubu.